Kiedy dowiedziałem się, że powstaje Akademia Menadżerów Muzycznych, bardzo ucieszyłem się tym, bo uważam, że w Polsce tego bardzo brakowało. Większość ludzi, którzy są menadżerami bądź przewinęli się przez ten zawód, są to ludzie pasjonaci, którzy robili to dlatego, że kochają muzykę, że odnajdują się w tej pracy, że lubią coś organizować, coś robić, zaznaczać jakieś swoje miejsce na ziemi i swój ślad zostawić. Ale zawsze brakowało tych takich podstaw. No, zebrała się teraz grupa ludzi, którzy mogą to swoje doświadczenie, mówiąc brzydko, sprzedać innym, przekazać tą wiedzę, którą czasem w bólach i trudach zdobywaliśmy na, na polskich scenach i estradach, no bo, no bo taka jest prawda, nikt nas nie kształcił, wszystkie musieliśmy spróbować, skosztować. Nie jeden z nas poniósł wielkie jakieś porażki, jakieś nawet potężne straty finansowe, bo wydawało się, że coś nam się uda, a nie udawało się. No ale to jest normalne, jeżeli coś się robi na zasadzie metody prób i błędów. Myślę, że właśnie tego typu instytucja jest bardzo potrzebna i ja się bardzo ucieszyłem, a już propozycja prowadzenia wykładów, zajęć w Akademii jest dla mnie bardzo nobilitujące i powiem szczerze, bardzo się, bardzo się ucieszyłem i jest to dla mnie wielki zaszczyt, że będę mógł w tak szacownym gronie pracować, przekazywać swoje doświadczenia. Zrobię to bardzo chętnie, bo ci ludzie, którzy w większości są to młodzi ludzie, którzy zaczynają dopiero swoją, swoją drogę menadżerską, będą mieli ten start ułatwiony, a co najważniejsze dla rynku muzycznego, dla wykonawców, będą to ludzie odpowiednio przygotowani, którzy będą mogli spowodować, że ci artyści, którzy są warci tego, zaistnieją na rynku, że koncerty będą w odpowiedni sposób przygotowane, wyprodukowane. Będzie to z korzyścią dla wszystkich, i dla muzyków, i dla widzów, i dla samych tych ludzi, którzy tą zajmują się tą naprawdę bardzo niełatwą i niewdzięczną, niewdzięczną pracą. Ja zawsze mówię, menadżer to jest taka y, najbardziej niewdzięczna rola w zespole, bo oprócz tego, że jest się jakby szefem zespołu, to jest się jednocześnie sprzątaczką, gońcem, yy, powiernikiem. No, no praktycznie menadżer musi spełniać tych, tych funkcji całe mnóstwo. Więc, więc naprawdę jest to, jest to potrzebne i, i cieszę się, że, że Akademia rusza.